Czołem komandorzy. Zapraszam do Elite Dangerous Historia Generation Ships. Historia podboju kosmosu w uniwersum Elite Dangerous zaczyna się w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy osiągnięcie prędkości światła było jeszcze niemożliwe. Kolonizacja odległych systemów gwiezdnych była bardzo utrudniona. Odpowiedzią na ten problem stały się generacyjne statki kolonizacyjne, w skrócie mówiąc arki. Te ogromne miasta, przemierzające naszą galaktykę, posiadały wszystko, co potrzebne do życia. Zostały zaprojektowane dla wielu następujących po sobie pokoleń podróżników. Pierwszy taki statek został wysłany w kosmos w roku dwa tysiące dziewięćdziesiątym siódmym. Od tego momentu w niezbadane rejony galaktyki zostało wysłanych tysiące tego typu statków. Większość tych wypraw było finansowanych przez wielkie korporacje i jakiekolwiek działania mające na celu sabotowanie wypraw były bardzo surowo karane, co nie dziwi, zważywszy na ogromne koszty i niebezpieczeństwa związane z podróżą. Niestety wiele korporacji finansujących te inicjatywy kolonizacyjne z różnych przyczyn zostało rozwiązanych na przestrzeni wieków, a ich zapiski zostały utracone lub zniszczone, co spowodowało ogromne trudności z identyfikacją ark oraz ich odnalezienie w bezkresnej otchłani kosmosu. Większość dotarła do celu bez incydentów, jednak późniejszy rozwój technologii hipernapędów spowodował, o ironio, iż zdarzyło się, że niektóre planety były skolonizowane już przed przybyciem statków kolonizacyjnych na miejsce. Część ark zaginęła w kosmosie, a Aczkolwiek każdego roku kilka z nich zostaje odnalezionych. Z analizy dzienników pokładowych wynika, że napotkały one problemy nieprzewidziane na etapie organizowania wyprawy, co prawie zawsze kończyło się tragicznie dla załogi, a tym samym misji. Dzienniki pokładowe ujawniają szerokie spektrum przyczyn porażki, od krytycznych awarii, poprzez bunt załogi, po epidemie rozprzestrzeniające się na pokładzie. W wielu przypadkach te incydenty doprowadziły do dryfowania statków daleko poza ich miejsca docelowe. Pierwszym wyjątkiem była Golkonda, która została odnaleziona w systemie Upaniklis, dając nadzieję, że nie wszystkie zaginione arki zostały utracone, a to za sprawą funkcjonującego społeczeństwa na jej pokładzie. Odkrycia kolejnych zaginionych statków kolonizacyjnych doprowadziły w trzy tysiące trzysta piątym roku do utworzenia specjalnej komisji z ramienia Federacji do spraw osadników, której celem było badanie odnalezionych statków i reintegracja osadników z nowoczesnym społeczeństwem, jeśli przeżyli na pokładzie arki, ale z określonych przyczyn nie osiągnęli celu misji. Dyrektor Cosima Fairfax podsumował misję komisji już na początku jej działalności słowami: Pionierzy kolonizo- kolonizacji zostali wysłani w nieznaną przyszłość. Przyszłość, której nie mogli przewidzieć i co do której nie byli adekwatnie przygotowani. Nowoczesne pokolenia mogą nie znać motywacji tych ludzi, którzy tak dużo poświęcili dla ludzkości. Dlatego musimy im przypomnieć. Inne dusze z pewnością nadal dryfują przez próżnię i naszym obowiązkiem jest sprowadzić ich do domu. O siedem.